Porozmawiajmy poważnie, bo rzeczywiście czas podsumowań, również czas podsumowań polityki krajowej. Pytanie, czy dzisiaj istnieje polityka krajowa bez tego tła międzynarodowego. Gościem poran Radia Republika jest pan profesor Bartłomiej Biskup, politolog, Uniwersytet Warszawski. Halo, dzień dobry panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, taki rok trochę niesamowity, bo chyba kiedy się zaczynał, mało kto jednak mógł przypuszczać, że będziemy go kończyć i rozmawiać o konflikcie między prezydentem Nawrockim, prezydentem reprezentującym prawicę, no ale taką prawicę szerszą niż wystawiający go tylko, wystawiająca go tylko partia Prawo i Sprawiedliwość, a rządem Donalda Tuska. Właściwie wydawało się chyba, że już politycznie wszystko jest pozamiatane i że po wyborach prezydenckich będzie pozamiatane do końca.
No zdecydowanie no to było po pierwsze najważniejsze wydarzenie polityczne tego roku mijającego, bo wybory prezydenckie zawsze takim wydarzeniem są, a nie było innych wyborów, prawda, w tym roku <laughs> wyjątkowo. No i druga, druga sprawa to jest właśnie zwycięzca tych wyborów, czyli, czyli Karol Nawrocki, któremu no, właściwie nie, nie można powiedzieć, że nie dawano szans, co, co nie dawano kandydatowi prawicy, tak, czy dokładniej Prawa i Sprawiedliwości szans, żadnemu właściwie szans na wygraną i, i rzeczywiście w sondażach ci kandydaci nie wyglądali dobrze. No i jako kandydaci właśnie Zjednoczonej Prawicy, która oddała władzę dwa lata wcześniej, więc rzeczywiście to było zaskoczenie i, no i to oczywiście było wiele czynników, które do tego doprowadziły, no ale teraz mamy troszeczkę taką przez to właśnie rekonfigurację tej, tej nie tyle sceny politycznej, bo to swoją drogą, ale też tego konfliktu politycznego głównego, dlatego że ta polaryzacja polityczna, ona się trochę przeniosła z tej, tego, tej osi PiS-P O na oś premier-prezydent, prawda? Tutaj też trochę premier się, można powiedzieć, też dostosowuje do tego, bo tutaj mocniejszy mandat ma prezydent dzisiaj i też większą popularność, większe zaufanie na pewno społeczne. No i prezydent, i premier, przepraszam, no, próbuje jakoś uczestniczyć, czy no, uczestniczy, nawet nie próbuje w tym konflikcie, bo to też, żeby wzmacniać swoją pozycję polityczną i to jest też takie ciekawe zjawisko.
Jest też tak, że ten rok jest takim rokiem zapowiadanych przełomów, no bo tak jak już mówiliśmy na początku roku, wydawało się, że kandydat prawicy nie ma żadnych szans. To więcej, ja pamiętam no, poważne bardzo diagnozy, które mówiły właśnie, że wystawienie Karola Nawrockiego to jest trochę taka kapitulacja, że wystawia się, wystawia się kandydata właśnie niepartyjnego po to, żeby w razie czego jego porażka nie była jakąś wielką polityczną stratą. No ale potem, po tym zwycięstwie dla wielu zaskakującym Karola Nawrockiego, z kolei były takie prognozy, że właściwie rząd koalicji za chwilę się skończy, że premier Tusk jest już człowiekiem przegranym na politycznym wylocie. Przepraszam za kolokwializm. No, mamy koniec roku, mamy ten konflikt, o którym pan profesor wspomniał, który organizuje nam w pewnym sensie życie polityczne, no ale mamy też Tuska, który no, wbrew zapowiedziom politycznie nie zginął, a nawet zjadając tak zwane przystawki, można powiedzieć, że chyba się wzmocnił.
No zdecydowanie tutaj też wielokrotnie wieszczono koniec właśnie takich polityków jak Donald Tusk czy Jarosław Kaczyński, bo to oni reprezentują trochę ten jeszcze stały, ale trwały też na, na razie, na dzisiaj podział na scenie politycznej i wielokrotnie to się nie, nie sprawdzało i tak jest też tym razem. No, bo dla, no właśnie dlatego słusznie pan redaktor powiedział, że wzmocnienie Koalicji Obywatelskiej nastąpiło kosztem tych małych partii, szczególnie właśnie tu mówimy o Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, no ale też pamiętajmy o tym, że mamy trudną sytuację zewnętrzną. No i to jest też tak, że rząd, każdy rząd w tym, w tym momencie no, będzie trochę zyskiwał, to znaczy właśnie na tej sytuacji zewnętrznej, no bo oczywiście rządzący mają narzędzia takie, które powodują, że, że ludzie się wokół rządów każdego, część ludzi się skupia, tak? Dlatego, że mówię tu o zagrożeniach bezpieczeństwa po prostu i rząd naturalnie występuje w tych różnych momentach i w tych zagrożeniach jako ten taki stały punkt, prawda, punkt, który dysponuje władzą, dysponuje wojskiem i tak dalej, i tak dalej, dysponuje mandatem do na przykład negocjacji międzynarodowych i to między innymi też powoduje stałe, stałe notowania rządu, ale też oczywiście no nie, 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 nie ma co ukrywać, że przecież ten rząd ma wielu swoich wyborców i wielu swoich oddanych wyborców, czy w ogóle premier, Koalicja Obywatelska ma stały elektorat, który, który po prostu go popiera i on się właśnie w tej chwili, no, Koalicja Obywatelska jest zadowolona właśnie z tych sondaży, zresztą i słusznie, no bo tutaj na prawicy z kolei jest więcej, większa konkurencja dzisiaj, prawda, i Prawo i Sprawiedliwość trochę ma niższe notowania właśnie kosztem innych partii prawicowych.
Ale to, panie profesorze, jeśli pan pozwoli, za chwilę może o prawicy, ale jeszcze pytanie o, te, o to poparcie dla rządu Tuska, no bo wydawałoby się, że jednak w takich zasadniczych sprawach społeczno-ekonomicznych jest no, co najmniej źle, tak?
Mhm, mhm.
Sprawy związane z kryzysem służby zdrowia, który oczywiście ma korzenie w całej strukturze trzeciej Rzeczpospolitej, ale wyraźnie widać, że teraz no tutaj pewne zjawiska są już doprowadzane do no, ostateczności. Te zadziwiające dyskusje o tym, czy kobiety mogą rodzić na pogotowiu wobec ograniczania dostępności oferty szpitalnej. No z drugiej strony trudna sytuacja ekonomiczna, niezależnie od wskaźników, informacji o kolejnych zamykanych firmach, o ludziach, którzy tracą miejsca pracy, często w takich miejscowościach, gdzie likwidacja jakiejś jednej dużej firmy powoduje w ogóle zanik nawet pewnej tkanki ekonomicznej w całej okolicy. Czy jest tak, że jest taki elektorat, dla którego to, żeby nie rządziła prawica, nie rządził ten nielubiany przez nich PiS, jest ważniejsze na przykład niż to, że no nie wiem, firmy bankrutują, a dostęp do lekarza jest coraz gorszy? Rzeczywiście jest tak, że jest jakaś taka zasadnicza grupa wyborców, dla których to, że nie ma PiSu, jest ważniejsze niż cokolwiek innego?
No oczywiście, to znaczy <laughs> to jest grupa, powiedziałbym, to, to oczywiście to nie jest dzisiaj trzydzieści tam pięć procent, tylko może troszkę mniej, ale jest rzeczywiście taka grupa osób, to się mówi o tak zwanych twardych elektoratach i każda partia to, to oczywiście ma, ale też zauważmy taki moment, że jakby z tej strony trochę nie ma alternatywy, tak, bo tą alternatywą już nie jest Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, prawda? I to, i to, to jasno wynika ten przepływ właśnie wyborców z tej partii do właśnie Koalicji Obywatelskiej, prawda? I ja tutaj raczej uważam, że nie ma już jakichś specjalnych powodów, czy, czy nawet czy miejsc wzrostu, prawda, Koalicji Obywatelskiej, no, ale też właśnie nie ma alternatywy jakiejś, czyli co wyborcy, którzy ewentualnie by wykazali pewne zmęczenie, czy, czy, czy jakoś zdenerwowanie, żal do tej koalicji, czy do, do, w ogóle do, do Koalicji Obywatelskiej, co mieliby zrobić, tak? No nie mają za bardzo dzisiaj na kogo głosować. No trochę S L D, no ale ono ma, ma stabilne notowania. Nie ma tej Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, P S L to nie jest ten elektorat jednak. No więc no, on się siłą rzeczy też utrzymuje przy, przy Koalicji Obywatelskiej. Ona dzisiaj jest taką partią, co jest jej siłą oczywiście, co jest partią symbolizującą właśnie dominację na tej stronie, po tej stronie sceny politycznej. No i to jest logika polaryzacyjna, to znaczy
Logika polaryzacyjna, to zaraz porozmawiamy o drugim elemencie tej, tego pejzażu polaryzacyjnego. Przypominam, że gościem Radia Republika jest profesor Bartłomiej Biskup, Uniwersytet Warszawski. Proszę Państwa, chwila muzyki i za moment wracamy do rozmowy z naszym gościem. To jest Radio Republika i poranek. Godzina szósta trzydzieści dziewięć, Dobra Polska Fala, Radio Republika, a gościem jest pan profesor Bartłomiej Biskup, politolog, Wydział Nauk Politycznych i Studiów Międzynarodowych Uniwersytetu Warszawskiego. Panie profesorze, witam ponownie na naszej antenie i w tej naszej rozmowie podsumowującej trochę rok polityczny, rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Pan profesor tutaj wspomniał o tym, że ten mechanizm polaryzacyjny, ten podział polskiej polityki na dwa obozy, on cały czas obowiązuje, cały czas istnieje, no ale przecież coś takiego nowego chyba zaistniało, jeśli podczas wyborów prezydenckich. Z jednej strony ogromny sukces prawicy, no i samego lidera Jarosława Kaczyńskiego, który jest takim kingmakerem polskiej polityki, kolejny kandydat na prezydenta przez niego wybrany okazał się zwycięzcą, no ale ta koalicja wyborców, która wybrała Karola Nawrockiego, to przecież nie był tylko PiS, to byli często ludzie na przykład z młodego pokolenia, którzy na PiS by już nie zagłosowali, którzy co więcej na co dzień mówią PiS P O jedno zło, nie chcemy duopolu i tak dalej, a jednak poszli i zagłosowali właśnie na kandydata prawicy, choć niepartyjnego. Pytanie, czy taka koalicja wyborców, mówię teraz o wyborcach, która zaistniała podczas elekcji prezydenta, czy to jest jakiś element trwały w polskiej polityce?
no to raczej, <laughs> raczej nie, dlatego że to była koalicja, jeżeli tak ją określę, na drugą turę, a nie na pierwszą. No w pierwszej, pierwszej mieliśmy do czynienia z, z takim policzeniem się tych elektoratów bardziej partyjnych, powiedziałbym. Ale oczywiście to też pomogło Karolowi Nawrockiemu, że był przedstawiany właśnie jako, i był, zresztą sam był jako kandydat właśnie niepartyjny, no bo nie był jednak tym członkiem partii politycznej, na tym zależało Prawo i Sprawiedliwości, ale później te drugie tury, one się charakteryzują no też bardzo dużym głosowaniem negatywnym, to znaczy w drugiej turze wielu wyborców głosuje właśnie byleby nie ktoś tam, prawda, czy Nawrocki, Trzaskowski w tym przypadku akurat tych naszych wyborów, ale tak jest zawsze w czasie wyborów prezydenckich właśnie tej drugiej tury.
No i tutaj część wyborców głosowało właśnie tutaj za Karolem Nawrockim, ale część tych dodatkowych jego wyborców oczywiście przeciw Rafałowi Trzaskowskiemu. Więc tutaj to jest zawsze troszeczkę inaczej niż w tych wyborach parlamentarnych, gdzie głosujemy raczej za właśnie naszą partią polityczną. Tutaj mamy większy wybór, nie mamy właśnie tych drugich tur. No i no właśnie, to jest pytanie, jak mówi się często o tym kandydacie i o tym prezydencie Nawrockim jako takim kandydacie i polityku, który gdzieś tam łączy różne środowiska prawicowe. I to jest rzeczywiście prawda, dlatego że część z tych wyborców gdzieś tam, jeżeli nawet nie zagłosowało z przekonania, to dzisiaj badania pokazują, że przekonuje się do niego jako prezydenta, już mówię nie jako lidera z partii politycznej, bo przecież to są też wyborcy na przykład Konfederacji, prawda, więc oni mają swoją partię polityczną, ale jakiego, jako takiego, powiedziałbym, big leadera, tak, to oni go uznają i poważają. No i to zobaczymy, czy to będzie miało jakieś przełożenie dalsze, dlatego że te też jeszcze ostatnie zdanie, ta pierwsza tura wyborów prezydenckich ujawniła problem dwóch dużych partii politycznych, czyli P O i PiSu, to znaczy bardzo małą liczbę młodych wyborców i to też jest takie znamienne i ciekawe w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku dla tej sceny politycznej i, i pytanie, czy te partie w ogóle wyciągną z tego wnioski.
No właśnie, a to co dzieje się w tej chwili po tej prawej stronie? Pan profesor wspomniał tutaj, że o ile Koalicja Obywatelska właściwie zjadła swoich koalicjantów, dla tych wyborców, dla których z jakichś powodów najważniejsze jest, żeby nie rządził PiS, nie ma w tym momencie alternatywy. Natomiast no, na prawicy można powiedzieć, że alternatywa jest, bo nie dość, że mamy tutaj rywalizację Prawa i Sprawiedliwości z Konfederacją, to pojawił się jeszcze ten czynnik trzeci w postaci partii Grzegorza Brauna, na razie dosyć takiej efemerycznej, nie do końca wiadomo, kto tam się ewentualnie by znalazł na jakichś listach wyborczych, bo głównie znamy nazwisko lidera, no ale z drugiej strony uważano, że to jest trochę taki happening polityczny, taki żart polityka showmana, który lubi szokować, biegać po Sejmie z gaśnicą i tak dalej i mówić różne kontrowersyjne rzeczy, no ale sądząc po sondażach, jeżeli one nie kłamią, to przynajmniej część wyborców no, jest na tyle zdegustowana życiem politycznym, że jest w stanie na tego showmana zagłosować. No i chyba to już jest jakiś element stały, czy też nie?
No właśnie, tu na prawicy ta oferta, można powiedzieć, że jest bardzo szeroka, tak jak mówiliśmy o na drugiej stronie, że raczej jest taka ustabilizowana i bezalternatywna, to na prawicy wręcz przeciwnie. No i tutaj tak, traci na tym na dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość, czyli ta główna partia, k-, k-, której wyborcy częściowo też przeszli, bo to nie tylko z PiSu, ale właśnie no, jeszcze wcześniej do Konfederacji, ale też <clears throat> do Konfederacji Korony Polskiej, bo tutaj jeżeli o tej partii mówimy, to ona ym, ym, też ma trochę różne, różne typy właśnie elektoratu, to nie tylko z PiSu, częściowo z Konfederacji, częściowo nawet z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, proszę sobie wyobrazić, to, to, to są ludzie, którzy dzisiaj głosują na, na Grzegorza Brauna. No i teraz tak, nie dość, że ta oferta jest szeroka, to jeszcze tutaj w dwa tysiące dwudziestym piątym roku no, nastąpiły takie przesunięcia, powiedziałbym, na tej osi politycznej czy scenie politycznej, a mianowicie takie, że nie mówię o PiSie, bo tutaj to, to jest w miarę z-, z-, taka najbardziej stabilna z tych wszystkich partii, natomiast Konfederacja sama, ta, ona się trochę wizerunkowo przesunęła do centrum, tak, już przestała być taką partią, powiedziałbym, skrajną, w, w ocenie oczywiście wyborców, tak, w, skrajną gdzieś tam, nie, nie wiadomo, co, co oni tam proponują, kto tam jest i tak dalej. No ci liderzy już się trochę zakorzenili w świadomości publicznej, wielu z nich występuje w mediach, znamy tych, tych różnych liderów, nie tylko Mentzena i Bosaka, ale też jesteśmy w stanie prawdopodobnie wymienić, znaczy my to na pewno, ale mówię o, o, o Polakach, więcej tych nazwisk, które, które się kojarzą z Konfederacją. No a właśnie takimi, na takie pozycje skrajne, może nie tyle przeszła, ale już tam była, prawda, i się, i się rozrosła Konfederacja Korony Polskiej. Właśnie jak to pan redaktor mówił, to na, na zasadzie takiego manifestu, he-, happeningu, prawda, no, kontrowersji, o to też na pewno.
Ale właśnie, co przyciąga wyborców? Czy to jest rzeczywiście tak, jak bo tutaj słyszę takie, przepraszam za, znów za słowo, może nie do końca poprawne, labiedzenia różnych liderów liberalnej opinii publicznej, że to straszny nacjonalizm, antysemityzm. Czy to jest rzeczywiście tak, że ludzie głosują na to, co mówi Grzegorz Braun, czy ludzie głosują, chcą na niego głosować, dlatego że uważają, że to jest ktoś, kto jest spoza układu, kto jest przeciw wszystkim i raczej jest to głos bardziej protestu niż konkretnie na jakieś idee głosone, głoszone przez lidera?
Nie. No zdecydowanie to drugie, dlatego że <clears throat> jeżeli by to była tylko właśnie jakaś tam emanacja, nie wiem, jakiejś skrajnej prawicy, tak, brunatnej, no to nie byłoby tych przejść z innych ugrupowań politycznych, mówię, wyborców właśnie do Grzegorza Brauna. No i tutaj ci, ci analitycy, którzy się, się troszeczkę tam głębiej przyglądają badaniom przede wszystkim, ale też społeczeństwu, no, są zdania, że, że to jest po prostu taka typowa na dzisiaj partia protestu. Oczywiście to zabarwienie skrajnie prawicowe jest, prawda, bo od tego się zaczęło i, i tych wyborców Grzegorz Braun nie stracił, tylko ich utrzymał. Natomiast to głosowanie dzisiaj na, na, na tę partię no jest właśnie podyktowane takim, taką antysystemowością w ogóle, no ponieważ, jak mówiłem przed chwilą, Konfederacja poszła trochę do centrum, czyli to ich hasło PiS P O jedno zło, prawda, już troszkę się od nich odkleiło, znaczy, ale jednocześnie się odkleił Braun, czyli oni zyskali, bo no, przestali mieć taki wizerunek skrajny, prawda, że my tutaj coś burzymy, gasimy, gdzieś tam latamy, rozbijamy mikrofony, no to jednak te osoby, które właśnie, którym tego było potrzeba właśnie w polityce, a zawsze tacy ludzie są i tym bardziej dzisiaj w tych takich dynamicznych czasach, czasach zagrożeń różnych, prawda? I osoby, które mówią właśnie, że dosyć polaryzacji albo w ogóle, że ten system partyjny i polityczny no jest dla nich zagrożeniem i on nie sprawdził ich oczekiwań politycznych, no one się właśnie przerzuciły na głosowanie na Brauna, czyli dużo z tych wyborców jest wyborcami antysystemowymi, po prostu pro-, protestu, tak, przeciwko no właśnie różnym tutaj zjawiskom, zjawiskom właśnie politycznym, zjawiskom gospodarczym, na przykład takiej polaryzacji na osi duże, małe ośrodki. Mówię w Polsce, czyli miasta, duże miasta, małe miasteczka i jeszcze mniejsze miejscowości, prawda, gdzie tutaj widzimy różnice. To, to już zdiagnozowane było na przykład za rządów PiSu, bardzo zresztą słusznie, takie, taka tutaj polaryzacja właśnie na, na osi duże, małe miasta i tak dalej. I tutaj no to, to jest na dzisiaj ten, też w dużej części ten elektorat Grzegorza Brauna, więc to nie, nie tylko są, nie tylko są, jest ta skrajna prawica, no bo nie byłoby tych w niektórych sondażach dziewięć do dziesięciu procent, gdyby to była tylko ta skrajna prawica. No i oczywiście no, to, to jest warte dzisiaj takiej diagnozy, głębszego zastanowienia się, dlaczego tak jest, dlaczego te, te osoby tam przychodzą. No ale y, pamiętajmy też, że to, to troszeczkę wyszło na fali wyborów prezydenckich, które są łatwiejsze organizacyjnie, powiedziałbym, dla y, takich partii, małych jednak partii politycznych, no bo tak, no właśnie.
No tak, bo wystawia się lidera, a nie trzeba mieć całych struktur, żeby panować nad polityką ogólnopolską.
Trzeba mieć czterdziestu jeden liderów, tak jest samej.
Panie profesorze, na koniec naszej rozmowy prośba o taką prognozę, bo to też w związku z tym, że po wyborach prezydenckich, kiedy wiele osób spodziewało się szybkiej dekompozycji obecnego obozu władzy i tego, że może dojść do przyspieszonych wyborów parlamentarnych, czy pana zdaniem obecna koalicja, obecny rząd przetrwa do końca kadencji parlamentu, czy też pójdziemy głosować wcześniej, na przykład jakoś w przyszłym roku? Krótko mówiąc, czy pana zdaniem możemy spodziewać się przedterminowych wyborów parlamentarnych, czy nie?
Nie, moim zdaniem nie możemy się spodziewać przedterminowych wyborów, bo dzisiaj Koalicja Obywatelska jest sama w sobie wzmocniona, chociaż koalicja rządowa nie, ale Koalicja Obywatelska tak. I te inne partie, politycy innych partii, te, które ze sceny politycznej schodzą, jak Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, znajdą się, moim zdaniem, na miękko raczej na listach Koalicji Obywatelskiej. Lewica pójdzie swoją drogą, zobaczymy co z Polskim Stronnictwem Ludowym, więc nie ma takich jakby dużych ugrupowań, które by mogły rozbić tę koalicję, więc wydaje mi się, że dotrwa ona do końca kadencji.
Profesor Bartłomiej Biskup, politolog, Uniwersytet Warszawski, był gościem poranka Radia Republika. Panie profesorze, bardzo dziękujemy za rozmowę i szczęśliwego nowego roku oczywiście.
Dziękuję również. Wszystkiego dobrego również, dziękuję.